Czy warto kupić apartament w Albanii? Dzisiaj opowiemy sobie o sześciu przyczynach, które wskazują nasi klienci, wybierając nieruchomości w Albanii.
Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik i jestem właścicielem Sea and Homes i na tym kanale opowiem Ci o inwestycjach w nieruchomości w ciepłych krajach. Przez ostatnie kilka lat mieszkałem i uczestniczyłem w wielu transakcjach na zagranicznych rynkach nieruchomości w krajach Europy i Azji. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, podczas której opowiem Ci jak. Kupowaliśmy nieruchomości pod paszporty w Turcji, szukaliśmy całego budynku pod grupowy zakup inwestycyjny w Albanii za milion euro. Opowiem Ci historię klientów, którzy podwajali swoje majątki na inwestycjach za granicą i jak pomogliśmy wielu klientom kupić drugi dom w kilkunastu ciepłych krajach na świecie. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości w ciepłym kraju, ten kanał jest właśnie dla Ciebie.
Witam Ciebie na mojej przejażdżce pod palmami, na której opowiadam o nieruchomościach w ciepłych krajach. A dzisiaj mamy taką przejażdżkę w sumie bardziej autostradową, ponieważ ja właśnie a, przejeżdżam po Hiszpanii, jadę z Torreviejy do Walencji. A za chwilkę sobie zjedziemy do, jeszcze w stronę Denii, tak żeby zobaczyć sobie kilka tam inwestycji dla jednej z naszych klientek. Natomiast dzisiaj poruszymy temat o tym, czy warto kupić nieruchomość w Albanii i omówimy takie sześć faktów, które wskazują nasi klienci, a dlaczego wybrali właśnie Albanię, dlaczego chcieliby kupić nieruchomość w Albanii, dlaczego tam kupujemy, dlaczego właśnie tam wybrali swój wymarzony apartament do zakupu, na którym też zarabiają, czy też do którego po prostu przyjeżdżają ze swoją rodziną. A przypominam, że to jest przejażdżka pod palmami o nieruchomościach w ciepłych krajach. Z tej drugiej kamery widzisz właśnie tą przejażdżkę, czyli poczuj się tak, jakbyś był, czy też była ze mną razem w samochodzie a, i jakbyśmy po prostu rozmawiali o nieruchomościach, na przykład właśnie dzisiaj w Albanii. Ja przez ostatnie trzy lata a, spędziłem wiele miesięcy w różnych krajach, obsługując również naszych klientów, a, czy też uczestnicząc przy transakcjach zakupu nieruchomości w ciepłych krajach. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii, dlatego właśnie przejeżdżamy się przez ten kraj. Natomiast o Albanii opowiem Tobie też kilka faktów, dlaczego nasi klienci właśnie kupują nieruchomości w tym kraju. A pierwszym z faktów, które, który wskazują nasi klienci, to jest na przykład to, że generalnie przystępność cen. Tak? I tutaj można by sobie też właśnie porównać na przykład do Hiszpanii. A powiedzmy, możemy nawet porównać do rejonu, w którym ostatnio też byliśmy razem z naszymi klientami, do Andaluzji, gdzie patrzyliśmy na taką nową inwestycję, która jest w pierwszej linii zabudowy w miejscowości Manilva, gdzie apartamenty zaczynają się, ceny apartamentów zaczynają się od miliona euro wzwyż.
Co ciekawe, ta inwestycja jeszcze się nie zaczęła, ona dopiero się buduje, a w sensie jeszcze nawet się nie zaczęła budować, a, a pierwszą grupą zakupową tam są Polacy, a ponad połowę mają już sprzedane. Czyli rzeczywiście na przykład w Hiszpanii mamy dosyć sporo ruchu i też dosyć sporo inwestorów właśnie z Polski. Natomiast porównując sobie do Albanii, ponieważ dzisiaj rozmawiamy właśnie o Albanii, też równie pierwsza linia, równie też inwestycja bardzo ciekawa, ponieważ z prywatną plażą, z taką ilością ogromną, powiedzmy, takich facilities, czyli takich dodatkowych części wspólnych dla mieszkańców, czy też dla kupujących nieruchomości, może kosztować już na przykład dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Czyli co? Czyli w sumie tak naprawdę w cenie jednego apartamentu w Hiszpanii możemy kupić tak naprawdę cztery albo i nawet pięć w, e, w Albanii. Więc ceny naprawdę, naprawdę się różnią. Tak, tutaj sobie zjedziemy. Myślę, że to będzie ta droga. Tak, drugim faktem, który wskazują nasi klienci, to jest to, że jest potencjał wzrostu wartości. Popyt na Albanię cały czas rośnie. Nawet zauważyliśmy to w naszej firmie, że rzeczywiście z roku na rok coraz więcej klientów pyta o Albanię. Albania też sama w sobie cały czas się rozwija. Buduje się w tym momencie, albo już nawet w sumie wybudowane jest lotnisko we Wlorze. Są informacje właśnie, że lotnisko, cała infrastruktura jest gotowa. A w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mają zrobić takie testy techniczne tego lotniska, a obiecuję, że już od kolejnego roku będą właśnie loty pasażerskie, loty komercyjne z Europy przylatywać właśnie do Albanii. Na tę chwilę do Albanii możemy się dostać na dwie drogi, w sensie dwoma, dwoma sposobami. Jeden to jest lot do Tirany i później zjazd na przykład na dół do Sarandy około sześć siedem godzin. A natomiast druga opcja to jest a, prze-, przylot na Korfu, czyli na grecką wyspę, a później przepłynięcie takim wodolotem, a, który płynie pół godziny, taki szybszy, około godziny, półtorej, taki troszkę wolniejszy. A one, powiedzmy, w sezonie pływają gdzieś mniej więcej około co godzinę. Wiadomo, że po, sezon, po, po sezonie, w okresie niesezonowym, y, tych, y, przepłynięć, czy też powiedzmy rozkład jazdy jest troszkę rzadszy. Natomiast też bardzo wygodnie można się naprawdę tam dostać, ponieważ z lotniska w Korfu do portu, w, y, tam skąd odpływa właśnie wodolot do Albanii, y, można się dostać dziesięć minut taksówką, więc jest to naprawdę bardzo też przyjemna podróż i też dosyć ciekawa, ponieważ też płyniemy takim, powiedzmy, szybkim, małym promem. A kolejnym aspektem, który też wskazują nasi klienci, jeśli chodzi właśnie o wybór nieruchomości, ten, czy też wybór Albanii, to też to, że Albania jest czysta i jest, może tak nazwijmy, coraz bardziej e, europejska, coraz bardziej przygotowana dla turystów.
A coraz bardziej też jest rzeczywiście przystosow-, przystosow-, przystosowywana pod turystów, ponieważ cały czas rozbudowuje swoje kolejne plaże, a cały czas budują się generalnie właśnie nowe miejsca, infrastruktura, bardzo dużo hoteli, bardzo dużo również takich apartamentowców typowych pod summer home'y, więc rzeczywiście Albania, infrastruktura jej cały czas się rozwija. Wiadomo, że na tę chwilę ok, to jeszcze nie jest to może, mm, jakbyśmy sobie porównali może w jakimś, z jakimś miasteczkiem, które słynie z turystyki już od wielu, wielu lat, natomiast tam naprawdę wiele się zmienia z roku na rok, widać ogromną różnicę, tym bardziej też to na przykład jak inwesty-, inwestycja w ten, e, a, w lotnisko właśnie we Wlorze, to też jest kolejna rzecz, kolejny aspekt, który rzeczywiście powod-, spowoduje to, że będzie więcej lotów do Albanii, będzie ona coraz bardziej popularna, będzie popularniejsza wśród turystów i też inwestorów, nie tylko z Europy, ale też i z całego świata. Kolejnym aspektem też jest to, że są właśnie, e, że jest brak, a, potrzeby jakichś specjalnych dokumentów, czy też przygotowania jakichś specjalnych zgód na to, aby zakupić nieruchomość. Ten zakup jest dosyć łatwy. On wygląda tak samo jak u nas w Polsce, albo no, nazwijmy, jest bardzo podobny. Tak, ten proces jest rzeczywiście łatwy, podobny i, e, i możemy sobie dokonać tego zakupu dosyć wygodnie, nawet robiąc to zdalnie i wydając jakieś pełnomocnictwo dla nas, czy właśnie dla osób, y, które na miejscu mieszkają, na przykład dla prawnika. E, I też możemy się wręcz o nic nie martwić, wszystko będzie za nas załatwione, e, i też wszystkie przygotowane, przygotowane dokumenty, czy też podpisany chociażby akt notarialny, więc to wszystko da się nawet załatwić zdalnie. Oczywiście zachęcam do tego, aby przyjechać, aby zobaczyć, zobaczyć, zobaczyć inwestycję, którą chcielibyśmy kupić, e, zobaczyć też okolice, e, poczuć ten klimat Sarandy, Albanii, poczuć generalnie to i zobaczyć właśnie na własne oczy, jaka Saranda jest naprawdę też przepiękna. A kolejnym aspektem, który też wskazują nasi klienci, to są też niskie koszty utrzymania nieruchomości. Naprawdę one są niskie, dużo niższe niż w Polsce, ponieważ miesięczne utrzymanie nieruchomości to może być nawet około pięćdziesiąt euro. Mm, I wiadomo, tutaj to zależy od tego, ile mamy takich dodatkowych części wspólnych w tej danej nieruchomości, a, i też, y, ile tak naprawdę, y, mamy rzeczy takich do utrzymania, tak jak basen, jak sauna, jak siłownia, jak właśnie jakaś taka wspólna plaża, czy jak recepcja. Y, także to są takie kwestie, które rzeczywiście wpływają na to, mm, czy ta nieruchomość będzie mniej nas kosztować miesięcznie, czy ona będzie nas kosztować więcej. I kolejnym też aspektem takim jest też to, że mamy możliwość wynajmu krótkoterminowego. Ten rynek nie jest zupełnie utrudniany, tak? Czyli możemy rzeczywiście wynająć sobie nieruchomość na krótki termin. Mm, możemy je wynająć na Airbnb, możemy wynająć na booking kropka com, możemy oddać też w zarządzanie taką nieruchomość. Na miejscu my zajmujemy się całościowo właśnie całym zarządzaniem najmem krótkoterminowym, więc to jest też taki aspekt, który ułatwia rzeczywiście to, że ten apartament sam na siebie też zarabia, tak? Nie tylko przetrzymujemy kapitał, nie tylko liczymy na to, że będzie właśnie wzrost wartości nieruchomości, ale też rzeczywiście nieruchomość generuje dla nas po prostu miesięczny przychód. A tak, to było na tyle dzisiaj o Albanii. A wjechaliśmy teraz do e, Deni. A jedziemy właśnie po drodze z Torreviejy do Walencji. Jeszcze przejazdem sobie zobaczymy właśnie też Denię i też inwestycje dla naszej klientki. A natomiast dzisiaj było właśnie o Albanii. Zachęcam Ciebie też do obejrzenia innych filmów, podczas których, czy też w których właśnie też opowiadałem o kilku innych też ważnych aspektach z punktu widzenia zakupu nieruchomości właśnie w Albanii i też to, co jest ważne, czy też najważniejsze, o co pytają właśnie nasi klienci. Dzięki za dzisiejsze obejrzenie odcinka. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Będzie mi się też przyjemniej wtedy nagrywać te odcinki, ponieważ będę wiedział, że nagrywam je właśnie dla Ciebie, a ten kanał jest stworzony właśnie dla Was, aby dzielić się wiedzą i doświadczeniem o nieruchomościach w ciepłych krajach. Dzięki bardzo, dobrego dnia, cześć!